Niewidzialność to jedno z tych marzeń, które często pojawiają się w naszych głowach, prawda? Kto z nas nie chciałby czasem zniknąć i przejść przez ściany albo usłyszeć, co naprawdę myśli ktoś obok? Ale wyobraźmy sobie, co by się stało, gdyby nagle każdy mógł stać się niewidzialny. Może być fajnie, ale pewnie wcale nie tak, jakbyśmy tego oczekiwali. 1.1. Wyobraźcie sobie, że jesteście niewidzialni, a wchodzicie do sklepu. Możecie wziąć co chcecie, a nikt tego nie zauważy. No, chyba że ktoś zacznie szukać znikających cieni w kącie sklepu. A może po prostu pójdziecie do kasy i zapłacicie, żeby nie narazić się na jakieś komplikacje. Tak czy inaczej, zakupy na kredyt staną się nieco trudniejsze. 2.2. Jeśli ludzie byliby niewidzialni, prywatność przestałaby istnieć. Wyobraźcie sobie szpiegowanie przez okna, podsłuchiwanie rozmów w biurze, czy nawet wchodzenie do łazienki bez zapowiedzi. Wkrótce jedynym sposobem na ochronę będzie umieszczenie wszędzie kamer tak, bo tylko kamerą można by było sprawdzić, kto kręci się wokół naszej wanny. Przewiduję pojawienie się nowych zawodów, szukacz niewidzialnych. 3.3. Niewidzialność mogłaby zniszczyć nasze zaufanie do siebie nawzajem. Wszyscy byliby podejrzliwi, czemu ta osoba tak patrzy w moją stronę? Każde spotkanie zamieniłoby się w grę, w której każdy chce ukryć swoje najciemniejsze sekrety, bo nigdy nie wiesz, kto stoi za tobą. Gdyby niewidzialność była realna, nasze życie przypominałoby trochę horror psychologiczny. 4.4. Niewidzialni to najlepsza okazja, by zrobić coś zabawnego. Wyobraźcie sobie skakanie z budynku na budynek, wkraczanie na scenę podczas koncertu, czy bieganie po biurze, udając, że jesteście powietrzem. Całe życie mogłoby się zamienić w jeden wielki żart, ale bądźmy szczerzy, po kilku tygodniach pewnie już byśmy nie chcieli wracać do normalności. 5.5. Z punktu widzenia prawa, niewidzialność stałaby się prawdziwym koszmarem. Wyobraźcie sobie, jak trudno byłoby ścigać przestępców, którzy popełniają przestępstwa, nie zostawiając żadnych śladów. Wystarczy jeden niewidzialny złodziej w banku, a reszta mogłaby czuć się jak w grze komputerowej. Cały system musiałby przejść rewolucję. 6.6. Z drugiej strony, niewidzialność mogłaby być świetnym sposobem na odpoczynek od świata. Czasami potrzebujemy chwili samotności, żeby po prostu zniknąć i zrelaksować się w zaciszu. Wyobraźcie sobie kawałek dnia, w którym nikt o was nie wie, a wy możecie w spokoju pomedytować w parku bez żadnych zakłóceń. 7.7. Przestępcy oczywiście od razu by to wykorzystali. Wyobraźcie sobie gang niewidzialnych, którzy planują rabunki. Po prostu wchodzą i wychodzą jak duchy, zostawiając po sobie tylko mętne wspomnienia. I jak tu zatrzymać kogoś, kto może się po prostu rozpłynąć w powietrzu?
8.8. A co z randkami? Kiedy wszyscy byliby niewidzialni, nikt nie miałby pojęcia, z kim właściwie się spotyka. Na randce online, wyobraźcie sobie, jak dziwnie byłoby, gdyby partner nagle zniknął w trakcie spotkania. Możliwe, że bylibyśmy w stanie zrozumieć, dlaczego niektórzy ludzie wolą ukrywać się za ekranem. 9.9. Z kolei na poziomie społecznym niewidzialność mogłaby spowodować, że wszystko stałoby się bardziej nieprzewidywalne. Czy jeśli bylibyśmy wszyscy niewidzialni, zaczęlibyśmy nagle działać w sposób bardziej empatyczny? Czy może każdy by po prostu przejmował się tylko własnym interesem, bo nikt nie widziałby konsekwencji jego działań? 10.10. Ostatecznie niewidzialność to supermoc, którą trzeba by umieć kontrolować. Z jednej strony jest kusząca, z drugiej może prowadzić do chaosu. Może lepiej jednak zostawić te marzenia o niewidzialności na poziomie fantazji. Świat bez prywatności nie brzmi już tak atrakcyjnie, prawda? Niewidzialność mogłaby zrewolucjonizować nasze życie, ale również przysporzyć mnóstwo kłopotów. Może więc lepiej, że pozostaje tylko w sferze marzeń. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komentarzach.